Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy mniej więcej się przebierać za sławnych influencerów. Słuchajcie, ja mam mało czasu! A, widzowie, nie, tylko nie to w ogóle. Dobra, ja nie sprawdziłam, ile mam czasu. Okej, bo wcześniej miałam więcej, bo słuchajcie, no, wcześniej też nagrywałam, ale mi się coś nie chciało pofarbować. Dobra, może taki. No w sumie, nie wiem, Julia Żugaj nie ma takiego czegoś. Ale no dobra, już się przebieramy. To będzie pewnie najgorszy strój świata. Dobra. Bierzemy jakąś tą fajną kieckę. O matko jedyna, jak wyglądam w ogóle. To źle wygląda, totalnie źle. Dobra, o, Pola dołączyła, dobra. Hejka. Okej, tutaj mamy taką kieckę. No dobra, niech będzie. Niech już będzie po prostu. Dobra, sprawdźmy do coś związanego z Julią Żugaj. <laughs> Bardzo tu dużo jest tych rzeczy. No ale chyba takie coś może być. Kurczę, albo może Celebration. Może niech będzie takie coś. No i dobra. Możecie napisać, jak oceniacie. Na razie to jest pierwsza influencerka. Okej, Velvet idzie na miasto. Okej, hejka. Dobra. Oczywiście zmieniamy kolor skóry. No nie wiem, czy taki może być, czy taki lepiej. W sumie to Julia Żugaj miała taki... Dobra, niech będzie taki. Niech będzie już taki. Po prostu. Bo chyba się trochę tak opaliła, tak jakby. Ale jej dam piąteczkę, bo słuchajcie, no wiem, że nie zdążyła. O, ja też zresztą prawie nie zdążyłam. Ale no dobra. Pierwsza influ to jest właśnie Julia Żugaj. Możecie ocenić. Dobra, oczywiście tylko influ. Nie może to być, że youtuberka, która na przykład nie ma Instagrama, TikToka i nie jest sławna na tym i na tym, to wtedy to nie może być. No, moim zdaniem Julia Żugaj jest sławna. Na tym i na tym.
Okej. 3. Baby. No oczywiście baby. Dobra. Coś tam. Nawet ładny skin. Szczerze. Ale gdyby tak było trochę popracować, to by było ładniej. Ten napisał, że Dress to Impress lepsze, ta. <laughs> Ja ci tu dam. Ja ci tu dam, że Dress to Impress. Impress. Moim zdaniem Fashion Famous jest lepszy, ponieważ widzowie, no, tam mamy więcej rzeczy. Takich fajnych. Dobra. Chociaż w VIP-ie to mogliby się postarać. W VIP-ie. No dobra, Mateusz. O matko jedyna. O matko. Ja pewnie będę najładniejsza postacie, a nie. Aha. Ok. O, hejka. Nie, hejka, hejka. Dobra, to kto to był? Nie wiem, ale dałem trójkę. Nie wiem. Hejka. <laughs> Zobaczcie. Możecie ocenić, słuchajcie. Moim zdaniem nie jest fajne. No ale nie wiem, dam ci piątkę. <laughs> Co to jest? No coś na pewno. Oj, Kaja, Kaja. <laughs> Co? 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 Dobra, proszę, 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 ja chcę. Już się ucieszyłam, już się ucieszyłam. Dobra, nie jestem. No niestety. Uuu, nie jest tak słabo, ale mogło być lepiej. No dobra. Kolejna influencerka. To ja! <laughs> Dobra. Kolejna influencerka to ja, czyli Cookie Julia. Dobra.
Oczywiście Cookie Julia, bo tak, bo ja mam Insta i w ogóle. Tyle, że nie jestem tak mocno popularna na nich, ale no. Jaki? Challenge jako Ercio może być, ale to może jutro lub dzisiaj, ale o innej godzinie, bo jeszcze idę do kina. No dobra. Więc tak. Jako Cookie Julia. Mhm. No może być, no może być. W sumie jeszcze takiego challenge'u nie było. Nie było takiego challenge'u. Chcecie challenge jako Cookie Julia? Możecie tego napisać. No dobra. Oczywiście teraz bierzemy w hair. Matko jedyna, ale lagi, straszne lagi, co nie widzowie? Ja mam takie trochę długie włosy. Fajne, nie? No. Dobra, ja mam trochę takie długie włosy. W realu, bo mnie widzieliście. Dobra. Mam gdzieś takie. Dobra. Zmieńmy sobie takie, a bardziej takie kolorowe. Czemu nie mogę zmienić tych włosów? Albo dobra, weźmy takie. Nie, ja nie mam blond. Matko jedyna, co ja klikam? Ja mam brązowe. Dobra. Takie bardziej. Oh my gosh. Julcia ma VIP. Tak. O, ty masz VIPa, ale fajnie. Fajnie. A skąd ty masz VIPa? Przecież tu jest, nie ma napisanego jeszcze VIP. O matko jedyna, co ja kliknęłam w ogóle. Jak już nie noszę tak za bardzo opasek, ale już dodam. Okej, czekaj, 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 momencik. Tylko weź, mam jakiś... Pozdrowisz Klarę? Pozdrawiam. Pozdrawiam. Matko jedyna. Nie mam takiego ubrania. Mam takie bardziej... Nie mam takiego na pewno. Mam takie. W sumie takie.
Okej, oczywiście pozdro dla Klary i Belli i Julki. Pozdro. Dobra, w sumie możecie ocenić. Ja już chyba skończyłam, bo w sumie nie wiem, czy tak wyglądam w realu. Możecie ocenić zresztą. No i no, fajnie będzie. Okej, oczywiście tu już mamy drugą, czyli mnie, Cookie Julię. Dziewczyna, chłopak z górnego miasta. Aha, bardzo fajny temat. Nie, no super temat. Może jakąś torebeczkę jeszcze dodamy tutaj? Aby było lepiej? W sumie może być. Dobra, i możecie ocenić. Możecie, nie musicie. No ja już. Ona za tą. Jak ona miała? Kopciuszek. Chciałam powiedzieć Śnieżka. Ja za Cinderellę, no właśnie. Cinderellę. Jestem trochę taka opalona w realu, przez to, że byłam no, nad morzem, ale trochę tego nie widać, więc po prostu zostawiam taką skórkę. No i 3, 2, 1 i go. Jej. Jej. Okis. Dobra. Zobaczmy. Scena osz kosz. Bardzo fajna scena. Oczywiście. Później by mogła być Kitty Bella, bo Kitty Bella w sumie jest popularna. Co to jest? O matko. Mam glitcha. Bardzo fajny skin. Nie no, fajny. Mateusz. No nie wiem. Jeszcze bym się zastanowiła, ale bardzo fajny skin. Mi się bardzo oczywiście podoba ten skin. Tu już nie mam żadne ale. Żadnego ale. Maja. Czy Maja mam w znaj? Nie ma Mai w znaj. Ale jest z Polski. Trójeczkę. Lecimy z następną osóbką. Następna jest Cookie Julia. Uuu, co za przypadek. Możecie ocenić. Tum, tum. Tum, ui.
Aha, bardzo mi się to podoba, że ona tak oceniła. O, piątka. Oczywiście, że piątka, piątka. Tamte to nie wiem. Dobra, Stefania, Gabriela. Jak to zero? Kobito, ogarnij się. Stefania. Jestem. Dzięki. No właśnie, dzięki. Jestem na trzecim miejscu. OMG. OMG. Jestem na trzecim. Jestem na trzecim. Jej! Jestem na trzecim. A ja jeden, wow, no właśnie. Julcia i Aleni. Ej, o. <laughs> A tamta Uma to chyba tego, ona nam dała. Nie ma sprawy. No, to chyba ona. Dobra. Oh my gosh! Nagrywasz? Tak. Tak. Dobra. Teraz będzie za Kitty Bella, bo pewnie ludzie czekają, a zagościł u mnie. Zrobiłam. Zrobiłam. W tamtym. Zrobiłam w tamtym. Dobra, widzimy. Okej, to zobaczmy. Help me. Nie mogę wybrać stylówę. W sensie, nawet spoko. Ale słuchajcie, gdyby nie to, że ja nie umiem. Nie umiem się przebierać za Bellę. Nie wiem, widzowie. Ona jest blondynką. I to ja wiem na pewno. Dobra, weźmiemy sobie takie włosy. Bardzo fajne. Dobra, gdzieś takie ustawmy. Myślicie, że mogą być te włosy? W sensie mi się trochę nie podobają. O, to jest brzydkie.
Bella nie ma długich włosów. Wiem o tym. Już mnie będziecie tego pisać, że Bella nie ma długich włosów. No ale po prostu, no takie tylko znalazłam ładne. Aha! Będę musiała sobie kupić za 200 parę robuxów. No ale skam. No dobra. Już mi nie piszcie, że Bella nie ma długich włosów. Proszę. Ja wiem o tym, ale po prostu no nie było innych. No tyle, no. Dobra. Weźmiemy te. Albo te w sumie, to jest ładne. To mi się bardzo podoba. Dobra. Ciągle ta mina. Może być inna. Taka. Dobra, mamy taką minę. Bardzo fajna mina. Bella tak nie wygląda, tak? Prawda? Prawda. Dlatego weźmiemy sobie inną jednak bluzę. Bo w sumie nie wiem, jaką może. Może tą. Taką bardziej perełkową. Dobra. W sumie to wygląda jak ładnie. W sumie nie to. A to? Ej, to wygląda ładnie. Ej, no dobra, niech będzie to. W sumie nie, no kurde. Później będzie problem z wybraniem tego. Kurde, a ja nie umiem. Ja nie umiem, ja nie umiem. Dzień włosów, dzień włosów. Kurde, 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 kurde. Dobra. Matko jedyna, jaki głos mi się zrobił. Dobra, szybko, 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 szybko. Nie, nie siadaj, nie siadaj, na dół, nie siadaj, nie siadaj. Kurde no, te lagi głupie do... Nie wiem, po co one są. Mi... Zapomniałam miny. Zapomniałam miny. Jakby co? Jakby co? Bo za szybko! Bo za szybko!
Omyg, omyg. No ja pierwsza. Tum, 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 tum. Proszę, nie oceniajcie mnie na 1. Ja ukatrupie. Ja ukatrupie, jak ocenicie mnie na 1. Szaloną fryzjerką jestem, aha. Okej, to piąteczka. Ty przynajmniej jakoś wyglądasz. Please, ja nie chcę być na pierwszym. <laughs> Bo nie wzięłam miny. Bo nie wzięłam miny. Proszę, ja nie chcę być na pierwszym. Ludzie. Gdybym jednak zostawiła tamtą minę, to by było lepiej. Aha, bardzo ciekawe. Ej, ona mi ukradła włosy. W sumie to nawet ładne mam włosy, ale to ludzie! Przez tego VIPa to nawet nie da się normalnie dać buzi. Ale już będzie zawsze dla nas piękna. Dzięki. Przynajmniej to... Dobra. Jej, jestem na piątym. Dobra, kolejne influ. Kolejne influ, kolejne influ. Pomyślmy. Pierwsze, później drugie pod rząd. No fajnie. Gratki. Dobra, pomyślmy, kto by mógł być influ? Myślałam nad tym, aby zrobić wokalistkę, bo jest taka wokalistka jak Roxy Węgiel, ale pewnie mało osób ją zna tutaj na kanale, bo pewnie więcej osób to ludzi, którzy po prostu grają. Też gratki, no dzięki. <laughs> Więc kolejna influ to będzie Monika Kociołek! <laughs> Kociołek! Jej!
Dobra. Weźmy włosy Monice. Tylko jedyne jakie włosy. Tak. Czy ja wiedziałam o tym, że Monika Kociołek będzie tu na odcinku? Nie, ale to jest dla was taka niezła niespodzianka, bo na przykład ja nie mówię o tym, o Monice i w ogóle. No ale widzicie, to już was zaskoczyłam. Ona już ma czerwone włosy, więc weźmiemy jej te czerwone włosy. Okej. Dobra. I nie oceniajcie tamtej stylówy, jakby co. To nie moja wina. Okej, zobaczmy teraz jakieś super dodatki. Dobra. Okej, mamy tu takie dodatki. Tylko jakie... No w sumie może być. Tak z przymrużeniem oka. No okej, może być. Teraz tylko torebka Lamoni. I wiem, nie będę na pierwszym. I wiem, powinnam już się bać, na którym będę miejscu. No ale no dobra. Tak moja Monika Kociołek się prezentuje. Możecie ocenić w komentarzu. No i no. Fajnie będzie, jak będę na pierwszym. No ale żeby trafić na pierwszym, trzeba najpierw zasłużyć. <gasps> Tylko 3 osoby! Czyli jest szansa, że słuchajcie, trafimy tam. Oh my gosh. Tylko 3 osóbki, ale fajnie. <gasps> Niesamowicie. Osoby, tylko 3 osoby grają. Tylko 3 osoby grają. O mega w ogóle. Co tu się dzieje? Ja pierwszy raz w ogóle gram z takimi 3 osóbkami. No widzę, będą... Bo rzadko mam serwer na Fashion Famous, który jest pusty. No i dzisiaj akurat jest ten moment, w którym jest ten pusty serwer. Jej! I nie wiem, czy jej.
Dobra. Poczekamy jednakże, możecie ocenić. Ja tu robię już screena. Okej, zrobiłam screena i mam nadzieję, że natomiast przy ostatniej rundzie nam się nie tego. Okej, ale Nidex już skończyła. Okej, ja za Monikę Kociołek. Na pewno co niektórzy znają z was. Wow, ładnie, Julcia. Dzięki. Ty też. Ty też ślicznie. Jej! Jej, dobra. Czekamy. 3, 2, 1 i lecimy z tym koksem. Go, go, go! Dobra. Zaczarowany las. Jak tu pięknie brzmi. Dobra. Szkoda, że ciasteczko pod koniec. Ale jestem pierwsza. OMG! Jej! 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 Dobra. Piąteczka jak zawsze. Jestem bogata, slay. Uuu. Tak, ale za moment później. Za moment kończę. Dobra, dam jej tą piątkę, niech będzie. Bo to tylko parę osób gra. Co? Co tyle nagle osób w ogóle? Coś nagram, później coś nagram. Ej, widzieliście, że wcześniej było jakoś z trzy osoby, a teraz już jest dużo osób. I się boję, że nie będę na pierwszym. Dobra, już jesteśmy. Aha! Oho! Jak ja w ogóle... OMG! OMG! Dzięki! Ej, no dziękuję wam w ogóle. OMG! Dzięki! Jej! Dobra. A będzie challenge dziś? Tak. Będzie challenge jako Cookie Julia. Jeżeli chcecie zobaczyć ten challenge, wbijajcie na serwa. No i bajo, pa! <laughs> O której? Jeszcze nie wiem, jak zapisze się film. Jak zapisze się film. To bajo!